Od bazy, od podkładu, ale tak naprawdę zaczęłam od pielęgnacji i wjechała standardowa pielęgnacja, czyli mleczko, czyli płyn hialuronowy, krem pod oczy i krem na dzień i filtr. Także skóra jest przygotowana, oczyszczona, nawilżona i to jest y, połowa sukcesu w makijażu, choć czasem twierdzę, że osiemdziesiąt procent, bo kiedy masz dobrze mm, właśnie nawilżoną skórę, kiedy masz dobrze nawilżoną okolicę pod okiem, to pięknie się trzyma podkład, pięknie się trzyma mm, korektor pod oczy i to ma bardzo duże znaczenie. Podkład. Ja miksuję sobie podkład z kremem C C, więc u mnie na bogato, ale zawsze mówię, że dziewczyny po czterdziestce potrzebują na bogato, więc tak sobie właśnie tutaj będziemy tworzyć na bogato. Mam dzisiaj też dwa beauty blenderki, zaraz będziemy sobie to jeszcze wszystko wykańczać beauty blenderkiem. Rozprowadzam podkład, podkład rozprowadzam pędzelkiem. Są dwa moje ulubione produkty, jeżeli chodzi o nakładanie i rozprowadzanie podkładu. To właśnie pędzel i beauty blender. I pędzel moim zdaniem pije mniej podkładu, beauty blender chyba troszkę więcej, ale każda niech z Was sobie wybierze to, co najbardziej lubi. I podkładem warto się dłużej pobawić, warto go dłużej nakładać, rozprowadzać, bo on wtedy będzie wyglądał bardziej naturalnie, więc nakładajcie cienkie warstwy i sobie dokładajcie i wtedy będziecie um, właśnie miały taki efekt pięknej drugiej skóry. Przecież o to nam chodzi, żeby wyrównać koloryt, ale żeby to wszystko wyglądało bardzo naturalnie. Delikatnie sobie też przejedźcie, żeby nie odcinało się tutaj. Podkład oczywiście powinien być super dobrany, żeby to się nie odcinało, ale zawsze to delikatne przejechanie łączy te dwie przestrzenie, czyli szyję i, i twarz. No i już nałożone. I dziewczyny, teraz sobie to przyklepię jeszcze beauty blenderkiem. Właśnie takie wykończenie lubię bardzo, bardzo. To daje taki efekt naturalności. I ponieważ to jest makijaż dzienny, nie potrzebuję um, takiej grubej warstwy. Um, mam pięknie um, wypielęgnowaną skórę, więc dziewczyny, jak macie pięknie wypielęgnowaną skórę, to naprawdę jedna cienka warstwa spokojnie e, wystarczy.
Teraz korektor. Korektor i żeby go nie nałożyć na du- za dużo, bo już są w, dziewczyny, które są młode, nie mają, nie mają tutaj takich zmarszczek pod oczami, już delikatnych, mogą sobie nałożyć grubszą warstwę i jak mają dobrze wypielęgnowaną okolicę oka, dobrze nawilżoną, to to będzie jak najbardziej super wyglądać. Natomiast dziewczyny po czterdziestce, które już tutaj mają delikatne zmarszczki, nakładajcie tak cieniutką warstwę, żeby nie obciążyć tej okolicy oka, ale też, co ważne, przypilnujcie porządnego nawilżenia okolicy oka. To ma ogromne znaczenie. Jak panie mówią, że podkład mi się roluje albo coś tu się dzieje, to zawsze mówię, zwróć uwagę, jak wygląda temat Twojego nawilżenia pod okiem. Czy regularnie używasz kremu pod oczy, ale też czy regularnie używasz trochę mocniejszego nawilżenia, czyli płatków hydrożelowych, czy właśnie kremu, ale takiego stricte nie przeciwzmarszczkowego, ale takiego działającego na nawilżenie. My w swojej ofercie mamy właśnie taki żelowy, taki żel, który nie tylko pięknie nawilża, ale on też ściąga opuchnięcia i, mm, i robi dobrą robotę. Puder. Puder w kamieniu, jedwabisty, on zawiera skwalen roślinny, więc pięknie też dodatkowo wygładza. I puder, dziewczyny, jest ważny, bo on przytrzymuje makijaż. Nie rezygnujcie z pudru, dobierzcie tylko puder, który będzie dobry dla Waszej skóry, a ym, to jest puder, który bardzo Wam polecam, bo skóry mm, suche będą zachwycone, ponieważ właśnie nie będzie podkreślał jakichś takich ym, skórek, które czasem na suchej skórze się pojawiają. Łyk kawusi. Łyk kawusi, dziewczyny, i robimy brwi. Szybkie oko i lecimy w, z tym dniem. Wezmę sobie tusz do brwi, który zagęszcza, a czasem macie, dziewczyny, bardzo e, cieniutkie, delikatne te brwi, a brwi to jest y, niesamowicie zmieniają cały makijaż. Niesamowicie. Więc czasem tylko delikatnie zarysowane tym tuszem do brwi, od razu je widać i zmienia Wam się cała, cała, cała skóra. <laughs> Cała skóra. Dobrze. E, nałożę sobie, dziewczyny, też teraz troszeczkę korektora pod łuk brwiowy, ale odrobinę.
Odrobinę i rozprowadzę go tutaj. A nakładam go, ponieważ chcę delikatnie jakby przykleić do niego jasny cień. I to nam zrobi piękną robotę w tym makijażu. Cześć Madzia! Chcę, żeby ta, ta okolica była mocniej e, taka mm, czysta. I mimo, że jest to bardzo szybki makijaż, no to właśnie, właśnie to zrobię. Teraz baza na powieki. Dziewczyny, pijecie kawunię? W jakich okolicznościach Was zastałam? Nakładam bazę na powieki. Paleta, którą dobrze znacie, cały tydzień używałyśmy ją w tamtym tygodniu, ale dzisiaj ją użyję ym, tylko z dwoma cieniami. E, zaczynam od tego najjaśniejszego cienia, ciasteczkowego, jak ja go nazywam, i nakładam na całą powiekę, na tą przestrzeń, gdzie nałożyłam bazę. To będzie fajny makijaż, dziewczyny, dla y, każdej, która ma opadającą powiekę y, albo głębokie, głęboko osadzone oczy. To, to ten makijaż, który dziś zrobię, fajnie Wam otworzy oko i fajnie uwypukli. Jeżeli właśnie macie głęboko osadzone oczy lub opadającą powiekę, to pamiętajcie, żeby tą ym, ruchomą powiekę zawsze robić jasnymi kolorami, bo jak zrobicie ciemny, to oko Wam jeszcze bardziej opadnie i, i nie będzie, i tak naprawdę sobie sprawicie, że go <laughs> będzie mniej widać niż widać. Ok. Na całą powiekę nałożyłam jasny cień. I teraz wezmę sobie e, troszeczkę inny pędzelek, pędzelek kuleczka. Troszkę go przeczyszczę, bo widzę, że jest z ciemnego cienia. Dobrze. I nałożę sobie jaśniutki brąz, taki bardzo jaśniutki. I wiecie, ten jasny cień, jeżeli jesteście, ja jem śniadanie smacznego, jeżeli, cześć Agnieszko, jeżeli jesteście młodziutkimi dziewczynami, to możecie sobie ten jasny cień nałożyć, y, nawet delikatnie świecący. Natomiast y, jak już y, na przykład troszeczkę się marszczy Wam powieka, to wtedy dziewczyny nakładamy y, matowy. I teraz na otwartej powiece nakładam sobie ten jasny brąz.
Z jednej i z drugiej strony. Dlaczego na otwartej? Dlatego, że tak dokładnie widzisz, gdzie ten cień będzie widać. Bo ta powieka się chowa po prostu, jak jest opadająca, tak? Hmm. Widzicie? Widzicie, mam nadzieję, że widzicie. I teraz sobie to rozprowadzę i rozblenduję i zatrę granice. Dobrze. Wezmę sobie jeszcze troszeczkę szerszy pędzelek i troszkę bardziej zatrę te granice. Kocham właśnie te cienie za to, jak one się rozprowadzają, jak się łatwo je rozciera i, i jaką to robi piękną robotę. Zrobione. Pierwszy krok. I teraz wezmę sobie ciemniejszy brąz, ale nie ten najciemniejszy, tylko ten taki właśnie ciepły brąz. I dam, odbijam sobie, dziewczyny, nadmiar na, na dłoni. To też to są takie drobne rzeczy, które robią e, robotę. Cześć Jolu. I tylko w zewnętrznym kąciku oka nakładam i też sobie to teraz rozblenduję. Ale rozblendowuję sobie to dokładnie w tym kąciku. Nie najeżdżam sobie e, jakby na, na powiekę, tylko w tym zewnętrznym kąciku i wyciągam ku górze. Także dziś bardzo, bardzo delikatny. A kto mnie zna, to wie, dlaczego taki delikatny dziś makijaż, bo oczywiście poszaleję ze szminką. A ciekawa jestem, czy zgadniecie, jaką tą szminkę zrobię. Dokładam sobie jeszcze troszeczkę tego brązowego i nakładam go również na dolną powiekę i rozblendowuję.
I na dolną powiekę też delikatnie. Ok. I teraz szybciutko bronzer, rozświetlacz, róż. Czyli najpierw brązik. Ten brąz jest idealny, ponieważ jest matowy yy, i pięknie podkreśla policzki, yy, pięknie tutaj kości uwypukla. Nie robi nam plam, możecie sobie budować jego moc i wiecie, no, o poranku czy takie makijaże codzienne to potrzebujemy delikatniejszego brązu, natomiast kiedy mm, wychodzimy na imprezkę, ten makijaż chcemy, żeby był mocniejszy, więc wtedy sobie robimy mocniejszy efekt. Tutaj też chowamy chomiczki, jak nam się robią, bródkę dodatkową, jak już mamy ten problem, trochę rozświetlacza. I popatrzcie, co robi rozświetlacz. Kocham ten efekt. Trochę na nosek, trochę na... Mamy. Zostały nam dwie rzeczy, które zmienią ten makijaż w bardziej pazurny. Czyli po pierwsze tusz, który wydłuży i pogrubi. Tusz grubasek, który robi efekt sztucznych rzęs. I jak pokazuje nam opis, dwieście razy pogrubia efekt. Nie pogrubia efekt, pogrubia rzęsy. O, dwieście procent pogrubia rzęsy. Ale też pięknie dba o te rzęsy, żeby się nie łamały. Ma witaminy w swoim składzie, więc wszystkie te produkty dodatkowo to jest pielęgnacja. I to jest świetny tusz dla opadającej powieki, ponieważ jak zrobisz sobie efekt sztucznych rzęs, to od razu ta powieka jest otwarta. Zobaczcie, jakie e, duże oczy się zrobiły w momencie, kiedy nałożyłam tusz.
Natomiast też może się pojawić czasem taki problem, że jeżeli macie bardzo opadającą powiekę, to tusz Wam się odbija. E, moim rozwiązaniem na takie odbicia są dwa. Po pierwsze, jak Ci się odbije, to sobie poczekaj, aż on delikatnie wyschnie i wtedy delikatnie zdrap, zdrap ym, po prostu szczoteczką, tak? A drugie to ja lubię sobie na przykład wykończyć, yy, nałożyć jedną warstwę jeszcze dodatkową tuszu wodoodpornego, ale naprawdę tylko musnąć. I to, i zrobione. No i idziemy, w co idziemy, dziewczyny? W czerwoną szminkę. Jak jestem ubrana na biało albo na czarno, to rzecz, którą bardzo lubię, to czerwona szminka. Idealnie by było obrysować usta kredką, ale gdzieś jej nie mam przy sobie. Skoro jej nie mam przy sobie, to nie będziemy się absolutnie tym przejmować. Dziewczyny, bawcie się tym makijażem. Um, choć przy czerwonej y, szmince jest bardzo wskazane obrysowanie kredką. Dzięki temu ta szminka się jakby nie przemieszcza. Ale nie ma tak, żebyśmy sobie nie poradzili. Nie wiem, gdzie ją położyłam. No, gdzieś tu pewnie jest, zaraz ją znajdę. No ale dobrze. Mm, uwielbiam tą szminkę. I dziewczyny, <laughs> wmasowuję ją w usta. A dzięki temu będzie się mega jeszcze bardziej trzymać. Tylko przy ustach, jak nakładacie takie mocne kolory, pamiętajcie o tym, żeby mocno nawilżać usta i żeby y, pilnować też delikatnego peelingu ust, żeby nie było właśnie tych skórek. Więc ja jestem gotowa. Słuchajcie, jak dojdzie do tego fryzura, która dzisiaj <laughs> za chwilę się pojawi, nowa. Zobaczymy, co dzisiaj z moją fryzjerką wymyślimy. Więc ja pędzę do fryzjera i zobaczycie, ja, ja, ja coś czuję, jaką dzisiaj zrobimy fryzurę, że ten makijaż będzie pięknie ym, pasował do całości. Ciekawa jestem, jak Wam się podoba. Taka lekka wersja makijażu, bardzo delikatne oko, a mocne, mocne usta. Zostawcie mi serducho, zostawcie mi komentarz, jeżeli Wam się podoba.
No i lecimy z tym dniem. Dobrego dnia, kochane.